Albo wzdycham, albo cała płonę, dajcie mi radę już dziś. Co mam zrobić, żeby ten Aronek mym narzeczonym chciał być? Może by tak zwabić go przysmakiem, bo łakomy jest, wiem. Może by tak kugiel, może ciastka z makiem, żeby to cymes był. Mój Aronku, gdybyś został królem i wyznał życzeń sto, to już zgaduję, że świąteczny czulent spożyć zapragnąłbyś. O, oto czulent na dzisiejszy szabas, oto dzieło tych rąk. Spróbuj, póki nie opuści cię odwaga, wierz mi, to cymes jest. Zjadł Aronek, ładnie podziękował, chwalił za dobry smak, lecz znów nie szepnął mi żadnego słowa, na które czekam w tym rzecz. Nie pomogły jagnie i fasola, czosnek, imbir i pieprz. Może inną lubi, taka jego wola, z inną jej czulent chce jeść. Lecz Aronka jeszcze raz zaproszę, słodko, niewinnie, ot tak. Dam wątróbkę z cebulowym sosem, żeby z wrażenia aż zbladł. Jeśli potem jasno mi nie powie, że to cymes jest. Spojrzę zimno, drzwi otworzę Aronkowi, żegnam, pomyłka, adieu. Chociaż dziewczę ze mnie bardzo skromne, ale na kuchni się znam. Nie wytrzyma długo mój Aronek, wróci, przysięgłabym wam. Bo on kocha, ale nie wiem kogo, gęś duszoną czy mnie. Ta niepewność ja nie życzę moim wrogom. Ja jestem cymes, niech wie.